Mam nadzieję, że moje rady okażą się Wam pomocne. Przed przyjazdem warto zobaczyć zdjęcia tych łazienek, zobaczyć, jak one się prezentują. Najważniejszy punkt to warto sprawdzić, czy na terenie ośrodka znajduje się bar lub pub. Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Mam na imię Kasia, mieszkam w przyczepie kempingowej, pracuję na kempingu i podróżuję kamperem. I dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, na co zwracać uwagę, kiedy bukujecie kemping, kiedy rezerwujecie kemping, jak wybrać odpowiedni kemping dla siebie. Zatem przybij ze mną łapkę w górę i zostań ze mną do końca filmu, żeby poznać 8 punktów, 8 najważniejszych spraw, na które musisz zwrócić uwagę koniecznie, kiedy wybierasz kemping dla siebie i dla swojej rodziny. Zapraszam serdecznie. Ja mam ogromne szczęście mieszkać i pracować na kempingu, który jest naprawdę bardzo dobrze zarządzany, jest pięknie położony i jest zadbany. Jednak mimo tych wszystkich starań, nawet u nas zdarzają się goście, którzy przyjeżdżają i nie są do końca zadowoleni. Głównie dlatego, że wybrali dla siebie nieodpowiedni kemping. Na co więc zwracać uwagę, żeby nie popełnić tego błędu i żeby wszyscy byli zadowoleni? Już za chwilę opowiem Wam o 8 najważniejszych sprawach, które według mnie są kluczowe, jeżeli chodzi o wybór odpowiedniego dla Ciebie, dla Twojej rodziny kempingu. Po pierwsze, kto jedzie na kemping? Po drugie, co lubicie robić, jak spędzacie czas na wakacjach? Po trzecie, infrastruktura kempingu. Punkt czwarty to miejscówki i parcele. Punkt piąty, sanitariaty. Punkt szósty, mały druk. Punkt siódmy, atmosfera i klimat na kempingu. I ostatni punkt, ale też bardzo ważny, recenzje i opinie tych, którzy byli na kempingu przed Wami. Według mnie najważniejszy punkt to ludzie, którzy przyjeżdżają na kemping, czyli kim jesteś, kim jesteście? Czy jesteście rodziną z małymi dziećmi? Czy jesteście parą, która szuka romantycznego, odludnego miejsca, gdzie możecie w zaciszu, z dala od świata pobyć razem, sam na sam, w ciszy i spokoju? A może wręcz przeciwnie, może jedziesz w pojedynkę właśnie po to, żeby kogoś poznać na kempingu, żeby tutaj miło czas spędzić w jakimś klubie, barze, poznać kogoś nowego, nie wozisz drewna do lasu, nie interesuje Cię kemping rodzinny z atrakcjami dla dzieci. Być może najlepszy kemping dla Ciebie to będzie kemping dla dorosłych. Takie też są. A może zabierasz ze sobą przyjaciela, który ma 4 łapy i potrzebujesz kempingu, który jest przyjazny psom. Naprawdę warto to wszystko wziąć pod uwagę i zastanowić się, jakie są potrzeby każdego członka waszej ekipy. I spróbować znaleźć kompromis. Wiemy, kto jedzie, mniej więcej wiemy, jakiego typu obiekt będzie najbardziej pożądany. Czy to będzie prosty kemping w środku niczego, może kemping na farmie, cichy kemping z bardzo prostą infrastrukturą, a może potrzebujecie więcej wygód, może chcecie wypoczywać w ośrodku wczasowym, który ma basen, rozrywki dla dzieci, muzykę na żywo co noc i tak dalej. To jest bardzo, bardzo ważne.
To nas właściwie prowadzi do drugiego punktu. Jeżeli już wiemy, kto jedzie, czas zastanowić się, co lubicie robić na swoich wakacjach i jak wypoczywacie. I oczywiście dla rodzin z dziećmi najważniejsze są rozrywki dla dzieci. Na kempingu, na którym ja się aktualnie znajduję, tak wygląda plac zabaw. Niektórzy powiedzą świetny, niektórzy powiedzą bardzo ubogi. To właśnie zależy od tego, do jakich kempingów jesteście przyzwyczajeni i gdzie bywaliście wcześniej. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o dzieci na kempingu, na którym ja żyję i pracuję, oczywiście bawią się tutaj całymi dniami, ale największą atrakcją dla naszych dzieci jest strumień. I letnią porą wszystkie dzieci przez większość dnia bawią się tutaj w tym strumieniu, budują tamy, rzucają się błotem, robią łódki z kory i generalnie największą atrakcją dla dzieciaków jest strumień. Jeżeli dla Waszych dzieci to za mało, szukajcie kempingu z basenem, z aquaparkiem, z klaunem. Szczególnie w ośrodkach typu Holiday Park jest cała załoga, cała drużyna osób, które są odpowiedzialne za to, żeby wasze dzieci dobrze się bawiły. Taka grupa potrafi zebrać dzieciaki na cały dzień i zagospodarować im po prostu czas od rana do wieczora. I rodzice wtedy mają po prostu wolne, dzieci są pod opieką kogoś innego. Tutaj jest inaczej. Czy to plus, czy to minus, sami ocencie. Filmuję ten materiał dla Was wczesną wiosną i oczywiście jeszcze nie jest kemping otwarty. Te przyczepy, które tutaj widzicie, to są przyczepy całoroczne, które stoją tutaj przez cały rok. No ale nawet na pierwszy rzut oka widać, że to nie jest kemping dla osób, które chcą tutaj imprezować, które chcą robić dużo hałasu, które potrzebują jakiejś codziennej, intensywnej rozrywki. To jest mały, rodzinny kemping otoczony lasem, gdzie właściwie główną atrakcją jest cisza i spokój. I znowu, to nie jest dla każdego. I dlatego warto zapoznać się ze specyfiką kempingu. Główne atrakcje tutaj, co tutaj można robić? No oczywiście można łowić ryby, można chodzić na piesze wędrówki, ale przede wszystkim większość naszych gości spędza tutaj czas czytając książki, relaksując się na słońcu, nie robiąc za wiele. Jeżeli ktoś ma ochotę na bardziej aktywny wypoczynek, to jedzie na plażę, wynająć sobie kajak, posurfować, poeksplorować Park Narodowy Exmoor, który znajduje się tutaj w najbliższej okolicy, ale na samym kempingu właściwie nie robi się za wiele. Jest to fajne miejsce dla albo rodzin z małymi dziećmi, które właśnie cenią sobie odpoczynek na łonie przyrody, albo dla wędkarzy, ponieważ jeziorko, mimo że skromne, oferuje Dosyć duży wybór, jeżeli chodzi o rybki. Karpie w tym jeziorze od lat przyciągają wędkarzy. Niektórzy z nich mają tutaj przyczepy całoroczne już od kilkudziesięciu lat i spędzają całe lato właśnie tutaj w Mill Park. Mamy też sporo gości, którzy rezerwują sobie namiot glampingowy, który niebawem stanie tam na tym podejście, ponieważ do takiego namiotu glampingowego dołączona jest także Twoja prywatna, zarezerwowana tylko dla Ciebie miejscówka do łowienia ryb. Czy takie łowisko wędkarskie to dobra wiadomość? No dla tych, którzy kochają posiedzieć sobie nad wodą, pomoczyć kija, to jak najbardziej dobra wiadomość. Dla par, w której tylko jedna połówka lubi rybki, a żona się w tym czasie nudzi, to może nie być zbyt dobry wybór, jeżeli chodzi o odpoczynek właśnie dla całej rodziny. Ja często obserwuję także taką sytuację, że tutaj nad wodą siedzą panowie, a panie, ich żonki na leżaczkach opalają się na słoneczku, popijają wino i plotkują z innymi paniami, których mężowie także zostali poślubieni karpiom. Już wiemy, kto przyjeżdża na kemping, wiemy, co chcecie robić, czy chcecie spędzać czas aktywnie, czy bardziej biernie, z wędką, z książką, na rowerze, na kajaku. To już mamy odrobione. Punkt trzeci to infrastruktura kempingu i według mnie bardzo ważna sprawa, a mianowicie recepcja. Czy na tym kempingu 24/7 jest osoba, która odpowie na Twoje pytania? Czy jeżeli przyjedziesz tam po zmroku, ktoś na tym kempingu będzie, kto pomoże Ci zaparkować Twoją przyczepę lub kampera, pokaże Ci miejscówkę, ktoś, kto po prostu się Tobą zajmie. Recepcja najlepiej czynna całą dobę. To dla mnie bardzo ważny punkt. Nie wiem, czy dla Was też. Czy bywaliście na kempingach, na których nie ma recepcji? Może jest tylko numer telefonu do właściciela, który pojawia się w razie potrzeby. Dajcie mi znać. Na pewno wielu z Was bywało już na kempingu, który należy i jest prowadzony przez rodzinę. To jest, myślę, fantastyczny pomysł na biznes, na to, żeby razem spędzać czas, razem pracować. Jaki jest największy plus kempingu, który należy do rodziny? Z reguły taka rodzina mieszka na miejscu, a to znaczy, że nawet jeżeli przyjedziesz o północy, albo jeżeli w środku nocy coś ci się wydarzy i potrzebujesz pomocy, zawsze tutaj jest ktoś, do kogo możesz zapukać i poprosić o pomoc. To według mnie największy plus kempingu rodzinnego. Warto też sprawdzić, czy na kempingu znajduje się sklep, gdzie można kupić rzeczy niezbędne oraz pamiątki dla rodziny i przyjaciół. Czy można zamówić świeże pieczywo i bułeczki, a rano napić się prawdziwej kawy? Jeżeli chodzi o infrastrukturę kempingu i rozrywki wieczorne i nocne, to warto sprawdzić, czy na terenie ośrodka znajduje się bar lub pub. Bo oczywiście można iść do pubu albo do baru gdzieś indziej, ale to znaczy, że wieczorem będzie trzeba zamówić taksówkę albo jechać autobusem, albo ktoś z Was będzie musiał pić wodę. Czy w barze można zamówić tylko coś do picia, czy jest też jedzenie? Na pewno warto jest sprawdzić, czy na terenie kempingu można zamówić sobie jakieś jedzenie na wynos, ponieważ po kilku dniach, a może i tygodniach w namiocie możecie zatęsknić za czymś, co w namiocie jest dosyć ciężko przygotować. Kolejnym bardzo ważnym miejscem jest pralnia i stanowisko do mycia naczyń. Właściwie pralnia na kempingu to już dzisiaj standard. Warto sprawdzić, szczególnie przy dłuższym pobycie, czy macie do dyspozycji pralkę i suszarkę. Czy za gorącą wodę do mycia naczyń musicie płacić? Może wyda Wam się to dziwne, ale naprawdę byłam kiedyś na kempingu, gdzie dostęp do gorącej wody i prysznica był limitowany i w dniu przyjazdu otrzymałam po prostu chip, który mogłam zeskanować pod prysznicem i dostawałam jeden prysznic na dobę. Kiedy zabukujesz tygodniowy pobyt, masz 7 pryszniców do zużycia. Jeżeli jesteś tylko na jedną noc, przysługuje Ci jeden. Niestety, bywają takie miejsca. Warto sprawdzić, czy płacisz dodatkowo za kolejny prysznic, czy są jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o zużycie gorącej wody. Szczególnie jeżeli kemping ma bardzo odludne położenie i polega na grzaniu wody poprzez panele solarne. Wtedy taką gorącą wodę naprawdę się wydziela. Warto to sprawdzić, jeżeli lubisz się pomoczyć pod prysznicem. W kabinie prysznicowej naprawdę ciężko się kąpie małe dzieci, dlatego warto zapytać, czy na kempingu do dyspozycji gości jest tak zwana łazienka rodzinna. Często w takiej łazience jest wanna, co bardzo ułatwia życie rodzicom. Ułatwienie dla rodziców i ogrom frajdy dla dzieci. Na dobrym kempingu każdy powinien mieć wygodny, bezpieczny dostęp do sanitariatów. Niezależnie od tego, czy porusza się na nogach, czy na wózku. Jeżeli chodzi o infrastrukturę na nowoczesnym kempingu, to oprócz takich tradycyjnych punktów, jak na przykład punkt wymiany butli gazowych, miejsce, gdzie z czystym sumieniem możecie posegregować odpady. Warto sprawdzić, czy są też nowsze udogodnienia, takie jak Wi-Fi i punkt ładowania Tesli lub innych aut elektrycznych. Nowoczesna, funkcjonalna infrastruktura na kempingu oczywiście umili nam pobyt, jest bardzo ważna, szczególnie przy dłuższych pobytach na kempingu. Jednak nie oszukujmy się, że najważniejszym elementem tej infrastruktury są po prostu miejscówki i parcele. Na tym nam chyba zależy najbardziej, bo to tutaj będziecie spędzać swój urlop, na swojej miejscówce. Warto sprawdzić, czy na kempingu jest oddzielny sektor dla namiotów oraz dla przyczep i kamperów.
Oczywiście dla namiotu najlepsza będzie miejscówka na trawie. I chyba jeszcze zdarzają się takie pola namiotowe, kempingowe, biwakowe, gdzie po prostu jest pole i nie ma takiego podziału na parcele. Jedziesz, jak znajdziesz sobie miejsce, możesz rozbić obóz. I zawsze mi się wydawało, że to już należy do przeszłości. Jednak zdarzają się tutaj w Mill Park, zdarzają się goście, którzy przyjeżdżają do nas i pytają nas, czy jeżeli wyjadę na dzienną wycieczkę moim kamperem, to ktoś w międzyczasie zajmie mi moją miejscówkę. Oczywiście, jeżeli chodzi o namiot, no to nie ma takiego ryzyka, bo zostawiasz swój obóz tutaj, na miejscu. Ale naprawdę zdarzają nam się goście w kamperach, którzy pytają nas, czy moja miejscówka nadal będzie moja po powrocie na kemping po całodniowej wycieczce. Niektórym to się podoba, niektórym to się mniej podoba. Jednak na większości kempingów sektory będą wyznaczone, te miejscówki będą wyznaczone, oznaczone numerem, a nawet strzałkami, żebyście wiedzieli dokładnie, gdzie możecie się rozłożyć. Według mnie, nawet jeżeli to jest miejscówka na trawie, nie jest utwardzona, ale jeżeli płacisz jakieś 20 funtów albo 100 zł za dobę, no to naprawdę na takiej miejscówce powinien być serwis, powinna być woda, twój prywatny kran, podłączenie do prądu, a może nawet odprowadzenie szarej wody. Miejscówki na trawie są z reguły tańsze niż te utwardzone. Oczywiście są przeznaczone głównie dla namiotów, ale to nie znaczy, że ty z przyczepą, kamperem czy motorhome'em nie możesz sobie też zaparkować na trawie. W środku lata, jeżeli pogoda jest sprzyjająca, dlaczego nie? Każdy może wykupić sobie miejscówkę na trawie. Jednak większość właścicieli przyczep i kamperów wybiera miejscówki utwardzone, zwłaszcza jeżeli przyjeżdżają wiosną lub jesienią. No i nie oszukujmy się, na trawie jest fajnie, dopóki nie pada. Niezależnie od tego, którą miejscówkę wybierzecie, czy na trawie, czy utwardzoną miejscówkę przeznaczoną głównie dla kamperów i przyczep. Wymiary miejscówki powinny być te same, mniej więcej zbliżone i taki standard w Mill Park na kempingu, na którym ja się znajduję, to jest 6 metrów na 10. Taki jest minimalny rozmiar miejscówki. I do miejscówek tych utwardzonych, przeznaczonych głównie dla przyczep i kamperów, dołączony jest też pas zieleni o szerokości przynajmniej 3,5 metra. Żeby uniknąć zamieszania i żeby każdy wiedział, gdzie jest jego teren, pod numerem znajduje się strzałka, która pokazuje Ci, że to jest po prostu Twoja miejscówka, tutaj utwardzona i po prawej stronie masz też swój kawałek trawy, co jest bardzo fajne, ponieważ to zapobiega takim <laughs> sytuacjom, że dwie rodziny rozkładają się na tym samym kawałku trawy, wystawiają krzesełka, stawiają grilla i tak dalej. Każdy wie, który kawałek trawy należy do niego.
Jednak jeżeli chodzi o grille, to koniecznie też musicie zapytać, czy grilla możecie rozpalać, czy to może być taki grill na węgiel, brykiet, który dymi, czy to musi być grill gazowy. Ogniska też są dosyć kontrowersyjne na kempingach i jeżeli nastawiacie się, że na każdym kempingu można rozpalić ognisko, możecie się zdziwić. Warto to sprawdzić, zanim przyjedziecie. Możecie się zdziwić, ale każda z tych miejscówek ma swoją specyfikę i każda jest indywidualna i każda jest troszeczkę inna. Nie ma dwóch identycznych miejscówek, nie ma dwóch miejsc, na których słońce świeci o tej samej porze dnia. Niektórzy z naszych gości proszą o to, żeby przy miejscówce było drzewo, bo chcą mieć cień, a inni właśnie proszą, żeby nie było drzewa, bo chcą mieć słońce. Niektórzy lubią być bliżej toalet, niektórzy dalej, niektórzy chcą być bliżej drogi, niektórzy dalej drogi, niektórzy chcą być bliżej placu zabaw, a niektórzy dalej od placu zabaw. Także moi drodzy, moja rada jest taka. Jeżeli pojedziecie na kemping i znajdziecie miejscówkę, która dla Was jest po prostu idealna, bo jest drzewo albo nie ma drzewa, bo wasze dzieci lubią się bawić w strumieniu, bo jest widok na wodospad. W dniu, kiedy wyjeżdżacie z kempingu, rezerwujcie tę konkretną miejscówkę na kolejny rok. Bo zwłaszcza w wysokim sezonie jest tak, że przyjeżdżasz na kemping i masz już przypisaną miejscówkę. Nie masz wyboru. Wszystkie inne miejscówki w lipcu czy sierpniu będą już zarezerwowane. Będą na nich inni goście. Rzadko jest tak, że przyjeżdżasz na kemping, możesz się rozejrzeć i wybrać sobie tę konkretną miejscówkę. W niskim sezonie tak, ale w lipcu i w sierpniu możecie o tym zapomnieć. Także jeżeli macie już swoje dobre, szczęśliwe miejsce, rezerwujcie je nawet z rocznym wyprzedzeniem. Być może oglądasz ten film i sobie myślisz, kurczę, no ale po co kemping, po co mam płacić za kemping, bukować, rezerwować, jechać na jakiś spęd? Mogę mieć podobne doświadczenie, a nawet lepsze, na dziko, z moim namiotem, moim kamperem, może nawet z przyczepą kempingową. Okej, tak też można i wiele ludzi tak odpoczywa. Jednak kiedy ja jadę na kemping, to główną atrakcją, za którą płacę i gdzie oczekuję, że będzie tip-top, to jest łazienka, to są sanitariaty, bo to właśnie odróżnia kempingowanie i spanie na dziko od pobytu i odpoczynku na kempingu. Na pewno przed przyjazdem warto zobaczyć zdjęcia tych łazienek, zobaczyć, jak one się prezentują i sprawdzić, czy takie łazienki są sprzątane raz czy dwa razy dziennie. Oczywiście jest super, kiedy te łazienki są nowoczesne, ładnie wyglądają, są estetyczne. Jednak dla mnie najważniejsza jest czystość i szczerze mówiąc, ja mogę wybaczyć starsze sanitariaty, o ile są czyste. Na kempingu sanitariaty wyglądają także tak. To jest punkt zrzutu szarej wody. Akurat tutaj nie ma kratki najazdowej. Czy to będzie problem dla Ciebie i Twojego kampera? I czy te plastikowe rury Ci pomogą? Czy to będzie wystarczające? Czy taka toaleta chemiczna się sprawdzi? Czy masz funkcję wypompowywania nieczystości i będzie ciężko opróżnić Twój zbiornik w takim miejscu?
Czy jesteście zdziwieni, że aż tyle rzeczy należy rozważyć, zanim zadecydujecie, na który kemping się wybieracie? A może nie myślicie o tym, jedziecie w ciemno albo polegacie na opinii znajomych i macie nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No niestety nie zawsze jest dobrze. Teraz będzie dłuższa scena mówiona, punkt szósty, mały druk. Ja powiem Wam o takich kruczkach i chwytach marketingowych i o takich małych niedopowiedzeniach, które mogą być dla Was przykrą niespodzianką, kiedy już na kemping zajedziecie i które mogą Was słono kosztować. Pierwszy punkt to jest ceny od. Jeżeli widzę w cenniku kempingu frazę cena od, ceny od, to wiem, że będę musiała za coś dopłacać i z reguły to coś to jest prąd. Jeżeli cena za stawkę dobową, pobyt na kempingu jest bardzo niski, to znaczy, że musisz z reguły dopłacić za prąd, za dodatkową osobę, dodatkowe auto i generalnie ta realna cena na końcu będzie o wiele wyższa. Jeżeli widzisz coś takiego jak cena od czy purchase from, dokładnie przeczytaj, za co tak naprawdę płacisz, bo z reguły jest to niewiele. I dostajesz to, za co płacisz. Także jeżeli cena jest jakaś śmiesznie mała, to oczekuj dodatkowych kosztów. I jeżeli w cenie jest już prąd, to warto sprawdzić, jakiego natężenia jest to prąd. Czy to jest 12 czy 16 amperów. Bo to może być przykra niespodzianka, jeżeli rodzina zacznie uruchamiać swoje wszystkie urządzenia elektryczne. Z reguły na kempingu ten prąd jest dość ograniczony, jeżeli chodzi o natężenie. Jeżeli podłączycie wiele urządzeń elektrycznych naraz, to bezpiecznik po prostu powie stop. Jeżeli chodzi o prąd, to może być jeszcze tak, że płacisz rzeczywiście jakąś dobową stawkę, która określa pewne zużycie, powiedzmy takie średnie. I w momencie, kiedy przekroczysz pewien pułap, musisz zapłacić. Byliśmy na takim kempingu, gdzie każda miejscówka miała swój licznik i pod koniec pobytu po prostu musieliśmy dopłacić za większe zużycie prądu. Warto to sprawdzić, szczególnie przy dłuższym pobycie to może być duży koszt. W ogóle wydaje mi się, że większość kempingów robi niezły biznes na wszystkich dodatkowych opłatach, na wszystkich ekstras. I to może być tak, opłata za psa. Czy płacisz za cały pobyt, czy za dobę? Opłata za dodatkowe osoby. Z reguły jest tak, że stawka za miejscówkę, stawka dobowa to jest jeden pojazd, dwie osoby dorosłe i dwójka dzieci. Do 5 roku życia. Czasami jest tak, że za dzieci powyżej 5 roku życia trzeba zapłacić. Czasami kemping jest na tyle hojny, że pozwala całej pięcioosobowej rodzinie zmieścić się w tej dobowej stawce. Naprawdę różnie, różnie z tym bywa.
Czy na miejscówce, zanim rozłożysz swój namiot, czy możesz położyć tarp albo jakąś plandekę, żeby ochronić swój namiot? Nie wszędzie można. I żeby zniechęcić gości do niszczenia trawy, wiele kempingów wprowadza dodatkową opłatę za tarp. Warto to sprawdzić. Ponadto standardem jest dodatkowa opłata za dodatkowe auto. Jeżeli przyjeżdżasz kamperem i masz ze sobą jeszcze mały samochodzik, wiele miejsc poprosi Cię, żeby za ten samochodzik zapłacić oddzielnie. Za czym jeszcze może kryć się dodatkowa opłata? Niemal za wszystkim. Przedsionek, przyczepka, późniejszy wyjazd z miejscówki. Nawet jeżeli to tylko 2 godziny. Dzienny pobyt gości, którzy odwiedzają Cię na kempingu. Łowienie ryb. Kemping może się chwalić, u nas można łowić ryby, mamy łowisko wędkarskie, jednak warto sprawdzić, czy za to łowienie rybek płacimy dodatkowo i czy taką rybę musimy wypuścić, czy musimy mieć licencję na wędkowanie. A nawet jeżeli już mamy licencję na wędkowanie, to często trzeba też zapłacić dzienną stawkę za przywilej moczenia kija. Sprawdźcie to. Dodatkowe opłaty czają się wszędzie i dlatego tak bardzo ważne jest, żebyście dokładnie przestudiowali i zrozumieli cennik, zwłaszcza zakładkę extras, czyli opłaty dodatkowe. Bo jeżeli ktoś wybiera kemping tylko na podstawie stawki dobowej i wybierze sobie miejsce, które wydaje się tanie, może być tak, że kiedy już przyjedziecie na miejsce i okaże się, że musicie zapłacić i dopłacić za to, i za to, i za tamto, to tak naprawdę uzbiera się suma, za którą moglibyście pojechać na o wiele lepszy kemping. Po prostu. Uważajcie na ukryte opłaty. Wszystkich odważnych, którzy dotarli aż do tego momentu, zapraszam na punkt 7, czyli atmosfera i klimat i co według mnie tworzy taką atmosferę i na co zwracać uwagę. Pytanie za 100 punktów. Co właściwie tworzy atmosferę i klimat kempingu? Co sprawia, że do niektórych miejsc chcemy wracać, a do niektórych nie? I według mnie nie tylko przyroda i otoczenie, ale przede wszystkim ludzie. I nie wiem, czy Wy też tak macie, ale my, kiedy już odkryjemy dobre miejsce i dobrych ludzi, to do nich wracamy. I tak, kiedy jesteśmy w Polsce, w okolicach Lidzbarka Warmińskiego, zawsze jedziemy do pana Henryka, żeby odpocząć w warmińskiej ciszy. To jest prywatne łowisko wędkarskie, urokliwe domki w środku niczego, wspaniałe miejsce. Ale przede wszystkim jest tam pan Henryk, dobry gospodarz, nasz dobry znajomy, który zawsze nas wita serdecznie, spędza z nami sporo czasu na pogawędkach i zachęca nas do łowienia ryb. Zachęca nas do łowienia ryb, a my tam nigdy nawet nie zabieramy wędek, bo my jedziemy przede wszystkim odpoczywać na łonie natury i przy okazji spotkać się z panem Henrykiem. Wydaje mi się, że mądrzy właściciele, dobrzy gospodarze są kluczowi na kempingu i na dobrym kempingu gospodarz jest na miejscu.
To też świadczy o prestiżu miejsca. Jeżeli gospodarz jest na miejscu, zajmuje się swoimi gośćmi i pilnuje, żeby wszystko było na tip-top, to dobry kemping. Po prostu dobry kemping wymaga mądrego gospodarza. Nie wiem, czy wiecie, ale na kempingu, na którym ja się teraz znajduję, gospodarzy można spotkać w barze, bo co wieczór stają za barem i obsługują swoich gości. I to też jest fantastyczna okazja, żeby ich poznać, porozmawiać, dowiedzieć się czegoś, może właśnie poprosić o pomoc albo zgłosić jakieś problemy. Czy byliście kiedyś na kempingu, gdzie właściciel i właścicielka wieczorami nalewają drinki dla swoich gości osobiście? Hej, hej, jesteście tam, pobudka, już ostatni punkt, ósma sprawa. To bardzo długi film, ale temat jest ważny i miałam Wam do przekazania naprawdę sporo informacji. Ostatni punkt to recenzje i opinie innych gości, którzy byli na kempingu przed nami. Czy warto je czytać? Według mnie absolutnie tak. Warto czytać opinie gości, którzy byli na obiekcie przed nami, szczególnie jeżeli jedziemy tam pierwszy raz. I warto czytać zarówno pozytywne, jak i negatywne opinie, ponieważ dla każdego dobry kemping oznacza coś innego. I nawet ta zła, negatywna opinia dla Was może być na plus. Na przykład u nas zdarzają się goście, którzy narzekają na to, że po 10 wieczorem na kempingu jest cisza, nic się tutaj nie dzieje, nie ma świateł, nie można włączać muzyki, nie można głośno rozmawiać, że ktoś wieczorem chodzi i sprawdza, czy właśnie nikt nie zakłóca nocnej ciszy i dla kogoś to był wielki problem. Ale dla większości z naszych gości to będzie wielki plus. Warto też zwracać uwagę na to, jak na skargi w recenzjach o miejscu odpowiadają właściciele, bo często jest tak, że za czyjąś skargą lub bardzo niską, negatywną opinią, na przykład na jedną gwiazdkę, kryje się jakaś większa historia, jakaś większa awantura. Ponadto właściciel kempingu czy menadżer kempingu ujawnia swój charakter, swoje podejście do klienta, również w tym, jak odpowiada na te dobre i złe opinie o swoim miejscu. Gratuluję wszystkim, którzy dotarli do końca tego odcinka. To jest kwiatek dla każdego, który został ze mną aż do tego punktu. Serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że moje rady okażą się Wam pomocne. Życzę Wam cudownych wakacji i wspaniałych kempingów z przyjaznymi właścicielami, z uśmiechniętą obsługą. Życzę Wam miejsc z dobrym klimatem, do których będziecie chcieli wracać. Jeżeli interesują Was takie tematy kempingowe, podróżowanie kamperem, życie w przyczepie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. A ci z Was, którzy chcą mi postawić kawę raz w miesiącu za 5 zł w zamian za ekskluzywne treści o tym, co się u mnie dzieje poza kamerą, jakie mam plany na przyszłe odcinki, zapraszam Was na nasz profil na Patronite, gdzie możecie zostać naszym patronem. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę, za czas spędzony ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Pa, pa!
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.